Zapraszam na kolejną lekcję, w której będziemy się uczyć pięćdziesięciu zwrotów po angielsku. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, zostawić komentarza lub polubić filmu. Bardzo dziękuję. Bądź ostrożny. Be careful. Be careful. Nie martw się. Don't worry. Don't worry. Wszystko jest gotowe. Everything is ready. Everything is ready. Od czasu do czasu. From time to time. From time to time. Jak tam praca? How's work going? How's work going? Nie słyszę cię. I can't hear you. I can't hear you. Nie podoba mi się to. I don't like it. I don't like it. Nie rozumiem. I don't understand. I don't understand. Nie chcę ci przeszkadzać. I don't want to bother you. I don't want to bother you. Przepraszam, że przeszkadzam. Sorry to bother you. Sorry to bother you. Zgubiłem zegarek. I lost my watch. I lost my watch. Jestem głodny. I'm hungry. I'm hungry. Nie jestem jeszcze gotowy. I'm not ready yet. I'm not ready yet. Nie jestem pewny. I'm not sure. I'm not sure. Muszę się przebrać. I need to change clothes. I need to change clothes. Muszę iść do domu. I need to go home. I need to go home. Proszę, zabierz mnie pod ten adres.
Please take me to this address. Please take me to this address. Do zobaczenia później. See you later. See you later. Do zobaczenia wieczorem. See you tonight. See you tonight. Do zobaczenia jutro. See you tomorrow. See you tomorrow. Wiem. I know. I know. Dzięki za pomoc. Thanks for your help. Thanks for your help. Dziękuję ci bardzo. Thank you very much. Thank you very much. Ty jesteś piękny. You're beautiful. You are beautiful. To niesprawiedliwe. That's not fair. That's not fair. W porządku. That's fine. That's fine. Jest w porządku. That's all right. That's all right. Zgadza się. That's right. That's right. To nie tak. That's not right. That's not right. To za dużo. That's too much. That's too much. Proszę, zapisz to. Please write it down. Please write it down. Nieważne. Never mind. Never mind. Niech sprawdzę. Let me check. Let me check. Chwileczkę. Just a moment. Just a moment. Dobry pomysł. Good idea. Good idea. Miło cię poznać. Nice to meet you. Nice to meet you. Proszę wejdź. Please come in. Please come in. To jest zbyt drogie. That's too expensive. That's too expensive. Gdzie chciałbyś się spotkać?
Where would you like to meet? Where would you like to meet? To jest pyszne. It's delicious. It's delicious. Chodźmy. Let's go. Let's go. Zaraz wracam. I'll be right back. I'll be right back. Zadzwonię do ciebie później. I'll call you later. I'll call you later. Kto to jest? Who is that? Who is that? Tak szybko jak to możliwe. As soon as possible. As soon as possible. Jak długo to zajmie? How long will it take? How long will it take? Ile to będzie kosztować? How much will it cost? How much will it cost? Nie mam dość pieniędzy. I don't have enough money. I don't have enough money. Czy masz jakieś pieniądze? Do you have any money? Do you have any money? Jesteś zajęty? Are you busy? Are you busy? Dziękuję za udział w lekcji. Mam nadzieję, że te zwroty się przydadzą. Chyba raczej na pewno. I do zobaczenia w kolejnych lekcjach. Mam nadzieję.